Dobrze. Witamy Państwa serdecznie. Zacznę od kwestii organizacyjnych, tak żebyśmy się wszyscy mogli usłyszeć. Państwo pobraliście, myślę, sobie sprzęt do tłumaczenia i pewnie już to wszystko wiecie Państwo, ale na jedynce jest język polski, na dwójce jest język niemiecki, a na trójce jest język czeski. Dobrze. Tu machamy obsłudze, tłumaczom wspaniale, którzy nas tu wspierają i pomogą nam wzajemnie się rozumieć. Dobrze. Proszę Państwa, strasznie się cieszę, powiem szczerze, że tak bardzo licznie dopisaliście obecnością. Troszkę się nie byliśmy pewni, jak bardzo będzie interesował temat renaturyzacji w dorzeczu Odry. No i to budzi nadzieję, że jednak duże zainteresowanie jest. Chciałabym, żebyśmy powitali w imieniu organizatorów tego wydarzenia. Reprezentujemy Międzynarodową Koalicję Czas na Odrę. Ja z Krzysztofem jesteśmy z Fundacji Ekorozwoju ze strony polskiej. Wlastimil Karlik jest ze Stowarzyszenia Arnika, z organizacji jednej z takich najdłużej zajmujących się ochroną rzek organizacji. Teresa Wagner jest z organizacji BUND, z dużej organizacji zajmującej się ochroną przyrody, ochroną środowiska, też od wielu lat ochroną rzek. Powiem jeszcze, że my jesteśmy tutaj głównymi organizatorami, ale mamy również partnerów. Partnerem merytorycznym, którzy są również tutaj, przedstawiciele tych partnerów są obecni na sali. Partnerem merytorycznym wydarzenia jest Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej Państwowego Instytutu Badawczego. Również partnerem merytorycznym jest, myślę, że też wielu znana, duża sieć współpracy organizacji ekspertów zajmujących się ochroną rzek w Polsce, czyli Koalicja Ratujmy Rzeki. Tak, no i partnerem również naszym takim wspierającym jest przedstawicielstwo Komisji Europejskiej w Polsce. Jeśli chodzi o takie wsparcie, mamy patronat Ministerstwa Klimatu i Środowiska oraz tutaj trzeba powiedzieć, że możemy to wydarzenie organizować dzięki też wsparciu w ramach programu Eureni Ministerstwa, niemieckiej nazwy to ja nie powtórzę, ale <laughs> Ministerstwa Środowiska ze strony niemieckiej. Także oba ministerstwa w taki czy inny sposób nas wspierają. Chyba zapamiętałam wszystkich partnerów i wspierających. I może, żeby ze strony polskiej, to poproszę posłowie przywitania od strony czeskiej i niemieckiej.
Dobrý den.
Dzień dobry, szanowni państwo. Ta konferencja zapowiada się bardzo ciekawie. Chcieliśmy poprzez tę konferencję realizować naszą wizję Odry. Jakieś 2 lata temu wspólnie tę wizję stworzyliśmy. Mogą to Państwo znaleźć na stronach. Ta nasza wizja może wydawać się utopijna, ale jest to wizja, jak mogłoby to wyglądać, gdybyśmy dyrektywę wodną i inne dyrektywy unijne brali na poważnie. Mam nadzieję, że na tę konferencję nawiążą kolejne konferencje. Oczywiście to jest bieg długodystansowy. To będzie trwało, renaturacja jakiejkolwiek zlewni trwa nie tylko lata, ale dziesiątki lat, może nawet stulecia, a więc weźmy się do pracy, żeby to jak najszybciej było za nami.
Herzliches Willkommen von der deutschen.
Serdecznie witam ze strony niemieckiej Koalicji dla Odry. Chciałbym też powitać niemiecką publiczność tutaj online i też na miejscu. Mam nadzieję, że Państwo dobrze możecie śledzić nasze działania. Tutaj dziękuję za to, że goście z Niemiec przyjechali, którzy będą mogli przedstawić niemiecką perspektywę na sprawy nas interesujące. Myślę, że to pokazuje również naszą dobrą współpracę międzynarodową między organizacjami ochrony przyrody, środowiska, społeczeństwem obywatelskim, które też są częścią naszej wizji dla przyszłości Odry. Mamy nadzieję, że to też będzie miało oddziaływanie na szerokie spektrum społeczeństwa.
Jest pierwszym polskim podręcznikiem renaturyzacji rzek. Wydaliśmy go my 18 lat temu, a z tyłu było logo Ministerstwa Środowiska. Wtedy rozmawialiśmy. Teraz ufamy, że wrócimy do dobrej tradycji rozmów, ale rozmów o konkretach, też o renaturyzacji, o tym, jak tą rzekę ratować. Tych aspektów jest znacznie więcej i tu współpraca międzynarodowa jest jednym z filarów, pięciu głównych nurtów naszej wizji. Ta wizja jest dostępna na stronach odra.pl, ale też na stronach niemieckich. Możecie Państwo się z nią zapoznać. Co więcej, jest to wizja, która realizuje zobowiązania prawne, też unijne, ramową dyrektywę Strategii Ochrony Bioróżnorodności, która przewiduje renaturyzację 25 tysięcy kilometrów rzek do 2030 roku. I myślę, że ten kontekst europejski jest dla nas bardzo ważny, dlatego chciałbym zaprosić przedstawiciela Komisji Europejskiej.
Będziemy mieć część salową i część online.
Dobrze. Witamy Państwa serdecznie. Zacznę od kwestii organizacyjnych, tak żebyśmy się wszyscy mogli usłyszeć. Państwo macie, pobraliście, myślę, sobie sprzęt do tłumaczenia i pewnie już to wszystko wiecie Państwo, ale na jedynce jest język polski, na dwójce jest język niemiecki, a na trójce jest język czeski. Dobrze. Tu machamy obsłudze, tłumaczom wspaniale, którzy nas tu wspierają i pomogą nam wzajemnie się rozumieć. Dobrze. Proszę Państwa, strasznie się cieszę, powiem szczerze, że tak bardzo licznie dopisaliście obecnością. Troszkę się nie byliśmy pewni, jak bardzo będzie interesował temat renaturyzacji w dorzeczu Odry. No i to budzi nadzieję, że jednak duże zainteresowanie jest. Chciałabym, żebyśmy powitali w imieniu organizatorów tego wydarzenia. Reprezentujemy Międzynarodową Koalicję Czas na Odrę. Ja z Krzysztofem jesteśmy z Fundacji Ekorozwoju ze strony polskiej. Wlastimil Karlik jest ze Stowarzyszenia Arnika, z organizacji jednej z takich najdłużej zajmujących się ochroną rzek organizacji. Teresa Wagner jest z organizacji BUND, z dużej organizacji zajmującej się ochroną przyrody, ochroną środowiska, też od wielu lat ochroną rzek. Powiem jeszcze, że my jesteśmy tutaj głównymi organizatorami, ale mamy również partnerów. Partnerem merytorycznym, którzy są również tutaj, przedstawiciele tych partnerów są obecni na sali. Partnerem merytorycznym wydarzenia jest Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej Państwowego Instytutu Badawczego. Również partnerem merytorycznym jest, myślę, że też wielu znana, duża sieć współpracy organizacji ekspertów zajmujących się ochroną rzek w Polsce, czyli Koalicja Ratujmy Rzeki. Tak, no i partnerem również naszym takim wspierającym jest przedstawicielstwo Komisji Europejskiej w Polsce.
Jeśli chodzi o takie wsparcie, mamy patronat Ministerstwa Klimatu i Środowiska oraz tutaj trzeba powiedzieć, że możemy to wydarzenie organizować dzięki też wsparciu w ramach programu Eureni, Ministerstwa, niemieckiej nazwy to ja nie powtórzę, ale <laughs> Ministerstwa Środowiska ze strony niemieckiej. Także oba ministerstwa w taki czy inny sposób nas wspierają. Chyba zapamiętałam wszystkich partnerów i wspierających. I może, żeby ze strony polskiej, to poproszę posłowie przywitania od strony czeskiej i niemieckiej.
Dobrý den.
Dzień dobry, szanowni państwo. Ta konferencja zapowiada się bardzo ciekawie. Chcieliśmy poprzez tę konferencję realizować naszą wizję Odry. Jakieś 2 lata temu wspólnie tę wizję stworzyliśmy. Mogą to Państwo znaleźć na stronach. Ta nasza wizja może wydawać się utopijna, ale jest to wizja, jak mogłoby to wyglądać, gdybyśmy dyrektywę wodną i inne dyrektywy unijne brali na poważnie. Mam nadzieję, że na tę konferencję nawiążą kolejne konferencje. Oczywiście to jest bieg długodystansowy. To będzie trwało, renaturacja jakiejkolwiek zlewni trwa nie tylko lata, ale dziesiątki lat, może nawet stulecia, a więc weźmy się do pracy, żeby to jak najszybciej było za nami.
Herzliches Willkommen von der Deutschen.
Serdecznie witam ze strony niemieckiej Koalicji dla Odry. Chciałbym też powitać niemiecką publiczność tutaj online i też na miejscu. Mam nadzieję, że Państwo dobrze możecie śledzić nasze działania. Tutaj dziękuję za to, że goście z Niemiec przyjechali, którzy będą mogli przedstawić niemiecką perspektywę na sprawy nas interesujące. Myślę, że to pokazuje również naszą dobrą współpracę międzynarodową między organizacjami ochrony przyrody, środowiska, społeczeństwem obywatelskim, które też są częścią naszej wizji dla przyszłości Odry. Mamy nadzieję, że to też będzie miało oddziaływanie na szerokie spektrum społeczeństwa.
Jest pierwszym polskim podręcznikiem renaturyzacji rzek. Wydaliśmy go my 18 lat temu, a z tyłu było logo Ministerstwa Środowiska. Wtedy rozmawialiśmy. Teraz ufamy, że wrócimy do dobrej tradycji rozmów, ale rozmów o konkretach, też o renaturyzacji, o tym, jak tą rzekę ratować. Tych aspektów jest znacznie więcej i tu współpraca międzynarodowa jest jednym z filarów, pięciu głównych nurtów naszej wizji. Ta wizja jest dostępna na stronach odra.pl, ale też na stronach niemieckich. Możecie Państwo się z nią zapoznać. Co więcej, jest to wizja, która realizuje zobowiązania prawne, też unijne, ramową dyrektywę Strategia Ochrony Bioróżnorodności, która przewiduje renaturyzację 25 tysięcy kilometrów rzek do 2030 roku. I myślę, że ten kontekst europejski jest dla nas bardzo ważny, dlatego chciałbym zaprosić przedstawiciela Komisji Europejskiej. Będziemy mieć część salową i część online.